Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mavi, a dzisiaj mamy pierwszy odcinek stworzenia stron internetowych. Na początku stworzymy sobie nowy folder o nazwie strona na przykład. Tak, w którym to będziemy przechowywać nasze pliki strony. Dlaczego akurat y, tworzymy folder, a nie na przykład na pulpicie? Dlatego, że każdy, jak definiujemy na przykład, co opowiem w dalszej części y, filmu, podstronę, to musi być ona w tym samym katalogu, czyli folderze. folderze. Otwieramy sobie nasz, nasz program Notepad plus plus i, pisz, i zapisujemy sobie plik jako od razu na pulpicie i to jest ten nasz folder. Yy, zapis zapisujemy sobie na przykład, na, znaczy na przykład musimy index kropka H T M L. Dlaczego akurat indeks, a nie na przykład strona H T M L? Dlatego, że nasz, y, nasza przeglądarka zawsze na każdym serwerze szuka pliku index H T M L, co oznacza, że jest to strona główna. Dlaczego H T M L? To jest rozszerzenie, w którym właśnie piszemy strony internetowe i H T M L znaczy Hypertext Markup Language. Potem wygooglujcie sobie, to znajdziecie o tym, co to znaczy dokładniej, bo szkoda na to czasu według mnie. Klikamy zapisz sobie. Tak, i teraz jak wygląda nasza strona internetowa? Strona zbudowana jest przede wszystkim z tagów, z, z tagów H T M L, czyli tag otwierający, potem tag otwierający head, zamykający head, otwierający body i zamykający body i zamykający H T M L. Co to znaczy? H T M L, dwa tagi H T M L, to, to są znaki y, oznaczające, gdzie piszemy naszą stronę internetową. Odkąd dokąd jest kod tej strony. Y, tagi head, czyli po angielsku głowa, to jest wszystko, co jest w, w górnej belce yy, przeglądarki wyświetlane. A body to całe ciało naszej strony, czyli wszystko, co piszemy i co ma wygląd. Więc zaczynamy. Piszemy doctype do, e, doctype H T M L. Co to znaczy? Doctype H T M L. To znaczy, że piszemy, nasza przeglądarka będzie wiedzieć, czy, czy piszemy je, w języku H T M L cztery, czy H T M L pięć i tak dalej. My piszemy w H T M L pięć, dlatego piszemy doctype H T M L po prostu. Potem nasz tag otwierający H T M L i definiujemy nasz język strony, czyli lang-, language po angielsku.
I teraz każdy, jak definiujemy jakiś y, tag, to właśnie wygląda tak, że mamy znak równa się i dwa y, cudzysłowie. Cudzysłowia, cudzysłowie, nieważne. I piszemy P L, czyli, po, czyli nasza strona jest pisana w języku polskim. Znaczy pisana w angielskim, ale wiecie, o co chodzi. I zamykamy, zawsze tag zamykający ma y, slasha, tak? I piszemy H T M L. I w tym obrębie mamy y, naszą właśnie stronę internetową. Piszemy sobie tag otwierający head i od razu zamykający head, otwierający body i zamykający body. Tak, y, teraz jeszcze sobie tutaj uporządkuję. W tagu head, tak, w tagach head, tak jak mówiłem, definiujemy wygląd naszej górnej belki. Czyli na przykład y, meta charset równa się, ja będę tak robił, że piszę i będę wam potem tłumaczył. U T F osiem i, zamyk i zamykamy. Co to znaczy? To znaczy, że meta, czyli nasz jakby yy, wygląd górnej belki, wygląd strony ma yy, charset, czyli kod, kod znaków U T F osiem, czyli jak piszemy na przykład on i tak dalej, to strona będzie to jakby odczytywać i będzie się wyświetlać on, a nie jakiś znaczek chiński. Potem piszemy dalej meta yy, name, czyli yy, a dobra, to potem wam wytłumaczę, description yy, content równa się ron, ron. Tak, co to znaczy, że nasz yy, nasz tag meta yy, ma definiować yy, opis strony, a ten opis strony to właśnie tutaj definiujemy jako content. Potem piszemy dalej meta name równa się keywords content równa się słowa kluczowe. Tak, co to znaczy? To znaczy, że nasz, nasz tag ma definiować yy, keywords, czyli znaki kluczowe, i w content, content wypisujemy te wszystkie słowa kluczowe, które mają potem wpływ na pozycjonowanie strony. Piszemy sobie najważniejsze meta H T T T P E, Q I W równa się X U A compatible, compatible. Y, z, o kurczę, nie dałem tego, dobra, to trzeba to zamknąć jeszcze koniecznie w tagach. Compat-, compatible content równa się I E Chrome jeden. Tak, to definiuje to, że nasza strona internetowa w naszym ukochanym Internet Explorerze będzie się wyświetlać normalnie. Ja niestety właśnie muszę korzystać z Explorera, bo Chrome mi nie działa, nie wiedzieć czemu, ale to w następnym odcinku już postaram się to naprawić. I teraz piszemy ostatni już tag, czyli title. Title i title. Title, tak, title będzie nam wszystko, co wpiszemy między tymi dwoma tagami, wyświetlać tutaj w tym obszarze yy, strony nasz tytuł, czyli na przykład strona intern-, internetowa. Tak. I to są najważniejsze, raz, dwa, trzy, najważniejsze pięć tagów z head. Potem body. W body, tak jak już mówiłem, definiujemy cały wygląd strony. Czyli na przy-, na przykład możemy sobie zróbmy na początku taką stronę, yy, z najprostszą na świecie stronę z jakimś tłem, z nagłówkiem i z y, linkiem. To będzie na dziś, dzisiejszy cel. Więc wpiszemy w body, czyli definiujemy teraz body. Background, yy, background równa się black i wtedy będziemy mieli czarne tło. Zobaczymy sobie. Yy, przepraszam was bardzo, piszemy B G color. Nie background color, tylko B G color równa się i piszemy nasze tu, nasze tło po angielsku. Na przykład będziemy chcieli green, to nie, weźmiemy sobie na przykład dark yy, gray, dark gray, czyli będziemy mieli jasno szare tło. Więc i proszę bardzo, to jest nasza na razie strona internetowa. Tutaj jak widać mamy napisane to, co tutaj mamy w title. I teraz sobie zróbmy nagłówek, czyli H jeden. W nagłówku napiszemy mm, Hello world, world, tak. I zamykamy nasz tag H jeden. Teraz yy, nasz yy, H T M L nie odczytuje w ogóle znaków typu właśnie enter, spacja, kilka więcej niż jedna spacja i właśnie tabulatory. Więc trzeba to jakoś zdefiniować. Więc enter definiujemy następująco, czyli B R, tak. I to nam będzie wtedy czytać jako jedne, jeden enter. Więc robimy sobie jeszcze jeden B R, a nawyk z H T M L cztery. O, i wtedy będziemy mieli dwie, dwa entery. I napiszemy sobie tutaj małymi literami, albo wycentrowane, albo nie, dobra. To wycentrujemy sobie nagłówek H jeden, center, czyli wycentrujemy, czyli damy wyśrodkowanie. I właśnie ten tag jest odpowiedzialny za wyśrodkowanie naszego tekstu. Center, tak. Damy sobie B R i T, o kurczę. I teraz chcemy y, zrobić na przykład wyjustowanie, czyli piszemy P align al align równa się justify. Tak, i wtedy nasz, tak, jeszcze zapomniałem wytłumaczyć, co to znaczy. Background color, czyli y, background, czyli tło, kolor tła i definiujemy jako dark gray. Potem center, czyli po angielsku, po e, skrót od, e, znaczy skrót, no wiecie, wycentrowanie, czyli wyśrodkowanie strony H jeden, czyli header jeden, czyli nagłówek o wielkości jeden. Piszemy, zamykamy kod. I B R, czyli y, break, czyli przejście do następnej linii. Znowu break i teraz P piszemy, czyli to jest tag odpowiedzialny za pozycjonowanie tekstu, align, czyli yy, yy, pozycja i justify, czyli wyjustowany tekst. Zamykamy sobie ten tag i piszemy sobie dalsza treść strony internetowej. Tak. I sobie jeszcze damy B R. I może jeszcze pokażę wam, jak zrobić link, czyli tak zwany, mm, jak to się nazywa? Hiperzłącze. Czyli A, bo A jest odpowiedzialny za właśnie wszystkie hiperzłącza. Href, czyli ścieżka dostępu. Zrobimy sobie w w w kropka google kropka p I teraz tu mam zdefiniowane, że yy, hiperzłącze o ścieżce dostępu a href. E, Jezu, co ja mówię. Yy, I tu mam zdefiniowane, że hiperzłącze, yy, które ma, ma nas odsyłać do, yy, na Google. I teraz tutaj definiujemy nazwę naszego hiperzłącza, czyli na przykład przejdź do Google. I zamykamy nasz znacznik. I wtedy powinna nam się wyświetlić ładna nasza strona internetowa. Czyli sobie odświeżamy i wszystko wyszło, jak widać. Tu mamy Hello World, czyli yy, nagłówek H jeden, wyśrodkowane, jak widać. Tu mamy wyjustowane, ale że nie ma żadnego y, diva, co wytłumaczę w następnym odcinku, to nam się nic nie wyświetla. I mamy ładny link, który nam nie działa, bo nie mamy pewnie H T T P. Czyli sobie dopiszemy H T T P. O, i od razu zadziałało. I odświeżamy. I teraz będzie ładnie działać, jak widać. Więc bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mało jest jak na pierwszy odcinek, ale to wystarczy. Trzeba się spokojnie oswoić z nową wiedzą. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, bo myślę, że warto będzie i jest. No i bardzo was pozdrawiam i cześć.